Puk, puk, czy możemy wejść?
Yes! Oh, yes, come in.
Oczywiście, wejdźcie proszę.
Do
Usiądźcie sobie wygodnie.
come in and sit down comfortably. There we are. I'm going to be funny lady now.
A teraz opowiem wam zabawną historyjkę. To jest moja przyjaciółka, nieposłuszna kaczuszka żółtonóżka.
This is my favourite friend, the naughty Dippy Duck. When she sees her friends, she says, quack, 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 because quack is a duck's way of saying hello.
Kiedy kaczuszka widzi swoich przyjaciół, mówi kwa, kwa, kwa. Bo tak właśnie kaczki się witają.
We say hello, and she says quack.
My mówimy dzień dobry, a one kwa, kwa.
And today we're going to play the hello game.
Chcę wam zaproponować zabawę w przywitanie.
So, come along, Teddy.
Zbliż się, misiu. I ty, kaczuszko żółtonóżko.
And here is Dippy Duck.
Gotów jesteś, misiu?
Ready, Teddy? Oh, yes.
Oczywiście. Jestem bardzo, bardzo gotów.
I'm ready, and I'm ready as I'll ever be. Are you ready, Dippy Duck?
A ty, kaczuszko?
Okay. We'll go for a walk and then meet up.
A teraz bawimy się, że idziecie sobie na spacerek, spotykacie się i witacie.
1, 2, 3, 4.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Teddy's walking on the floor.
Idzie misio na spacerek.
5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8.
Duck is swimming very straight.
Kaczkę rzeki nurt unosi.
Hello, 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 hello.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Quack, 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 quack.
Kwa, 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 kwa.
Woof.
Hał, hał!
Duck, what happened there?
Kaczuszko, co to było? Czemu szczekałaś?
Woof, I heard. A dog says woof, not a duck, you silly bird.
Szczekają pieski, a nie kaczki. Coś ci się pomyliło.
You naughty, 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 naughty Dippy Duck.
Ty nieposłuszna kaczuszko.
Now let's play again.
Zacznijmy zabawę czym prędzej.
And very good luck.
Tylko nie szczekaj już więcej.
What a naughty duck.
Co za nieposłuszna kaczuszka.
Okay then. Hello, Teddy, are you ready?
Misiu, czy jesteś gotów?
Oh, yes, I'm jolly ready.
Oczywiście, jestem bardzo, bardzo gotów.
I'm ready right. Are you ready, Dippy Duck?
A ty, kaczuszko? A teraz pójdziecie na spacerek, spotkacie się i przywitacie.
We'll go for a walk and then meet up. 1, 2, 3, 4.
Raz, dwa, trzy, cztery. Idzie misio na spacerek.
Teddy's walking on the floor.
5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8. Duck is swimming very straight.
Kaczkę rzeki nurt unosi.
Hello, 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 hello.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Quack, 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 quack.
Kwa, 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 kwa. Hał, hał.
Duck!
Kaczuszko, co to było?
What happened there again?
Czemu szczekałaś?
Was that a woof I heard?
Szczekają pieski, a nie kaczki.
A dog said woof, not a duck, you silly bird.
Coś ci się pomyliło.
You naughty, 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 naughty dippy duck.
Ty nieposłuszna kaczuszko.
Now let's play again, and very good luck.
Zacznijmy zabawę czym prędzej, tylko nie szczekaj już więcej.
What a naughty dippy duck.
Co za nieposłuszna kaczka.
Right. Off we go.
Misiu, czy jesteś gotów?
Are you ready, Teddy? Yes, I'm ready, I'm ready, and I'm waiting.
Oczywiście, jestem już gotów i czekam.
Are you ready, Dippy Duck?
A ty, kaczuszko?
Good. Okay, we'll go for a walk and then meet up.
A teraz pójdziecie na spacerek, spotkacie się i przywitacie.
1, 2, 3, 4.
Raz, dwa, trzy, cztery, idzie misio na spacerek.
Teddy's walking on the floor.
5, 6, 7, 8, kaczkę rzeki nurt unosi.
5, 6, 7, 8. Duck is swimming very straight. Hello, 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 hello.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Quack, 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 quack.
Kwa, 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 kwa. Ho, ho!
Oh, duck!
Kaczuszko, co to było?
What happened there?
Czemu szczekałaś?
Was that a woof I heard? A dog said woof, not a duck, you silly bird.
Szczekają pieski, a nie kaczki. Coś ci się pomyliło.
You naughty, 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 naughty dippy duck.
Ty nieposłuszna kaczuszko.
Now let's play again, and very good luck.
Zacznijmy zabawę czym prędzej, tylko nie szczekaj już więcej.
Be good.
Off we go. Now, are you ready, Teddy?
Misiu, czy jesteś gotów?
What was that, Teddy?
Słucham cię, misiu?
Oh, okay.
A, miś chce szepnąć słówko kaczuszce żółtonóżce.
Teddy is just going to have a little word with that naughty dippy duck. Good. So now we're ready.
Możemy zaczynać. Misiu, jesteś gotów?
Ready, Teddy? Yes, yes. Ready, Dippy Duck?
Kaczuszka też?
We'll go for a walk and then meet.
Dobrze. Pójdziecie na spacerek, spotkacie się i przywitacie.
1, 2, 3, 4.
Raz, dwa, trzy, cztery, idzie misio na spacerek.
Teddy's walking on the floor. 5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8, kaczkę rzeki nurt unosi.
Duck is swimming very straight. Hello, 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 hello.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Quack, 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 quack.
Kwa, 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 kwa.